Nigdy się nie nudzę, nieważne ile razy mi to mówią. Odpocznij sobie, potem to wszystko zbierz. Jeśli szczyt to jest to, gdzie chcesz pozostać, musisz ciężko pracować, aby sprawić wrażenie, że to łatwe. Musisz żyć szybko, ale ciągle zarabiać. Jeśli chcesz być tak sławny jak ja, musisz pracować, musisz pracować, musisz pracować. Spojrzyj, jak pracuję. Nie krępuj się, patrz, jak pracuję. Nie krępuj się, patrz, jak pracuję. Nie krępuj się, patrz, jak pracuję. Jeśli szczyt to jest to, gdzie chcesz pozostać, musisz ciężko pracować, aby sprawić, żeby to wyglądało na łatwe, tak łatwe. Musisz żyć szybko, ale ciągle zarabiać pieniądze. Jeśli chcesz być tak sławna jak ja, musisz pracować, musisz pracować, musisz pracować. Patrz, jak pracuję. Jestem niesamowita, jesteś niesamowita. Ciężko się zmęczyć, kiedy zawsze płonę. Jestem w blasku, och, jesteś w blasku. Cała moja wspaniałość nie przychodzi za darmo. Cały mój talent nie rośnie na drzewach. Odpocznij sobie, potem to wszystko zabierz. Jeśli szczyt to jest to, gdzie chcesz pozostać, musisz ciężko pracować, aby sprawić, by to wyglądało na łatwe. Musisz żyć szybko, ale ciągle zarabiać pieniądze. Jeśli chcesz być tak sławny jak ja, musisz pracować, musisz pracować, musisz pracować. Patrz, jak pracuję.
Nie krępuj się i patrz, jak pracuję. Hejterzy chcą być ze mną albo być ze mną. Tak, wariują, no wariują. Ja po prostu ciągle pracuję, obserwuję, uśmiecham się. Kiedy myślą, jestem na szczycie, nigdy nie jestem na szczycie. Cała moja wspaniałość nie przychodzi za darmo. Cały mój talent nie rośnie na drzewach.